Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Pan Kazimierz Nowak, szef Wałbrzyskiej Straży Miejskiej. Witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie komendancie, wakacje się rozpoczęły. Straż Miejska ma w związku z tym więcej pracy czy mniej, bo się ludzie po, porozjeżdżali?
Wakacje są trudnym okresem dla wszystkich służb, które są odpowiedzialne za porządek i bezpieczeństwo w mieście. Z dwóch powodów. Jest to okres wakacyjny nie tylko dla osób, które wypoczywają, ale również dla pracowników tychże instytucji, także jest nas mniej, a pracy mamy więcej, dlatego musimy się naprawdę mocno zmobilizować, żeby zapewnić należyty poziom bezpieczeństwa, żeby wszyscy czuli się bezpiecznie, żeby te wakacje przebiegły w spokoju. My do tych wakacji przygotowaliśmy się już znacznie wcześniej. W miesiącu, od miesiąca maja były prowadzone we wszystkich szkołach pogadanki z młodzieżą szkolną, zarówno tych na poziomie klas podstawowych, jak i gimnazjalnych. Na tych pogadankach były poruszone tematy, jak bezpiecznie spędzić te wakacje. Były to informacje, były przekazywane informacje, jak zachować się nad wodą, jak zachować się w sytuacji, kiedy gdzieś zginiemy, jak zachować się w sytuacji, kiedy ktoś nieznany prosi nas o podwiezienie do jakiegoś miejsca, żeby nie wsiadać do samochodu, żeby nie zadawać się z nieznajomymi, żeby unikać miejsc niebezpiecznych. I te pogadanki w dalszym ciągu są kontynuowane. W tej chwili są one kontynuowane w WOK-u, czyli Wałbrzyskim Ośrodku Kultury, jak i tutaj na Podzamczu w Spółdzielni Mieszkaniowej Podzamcze. I one będą kontynuowane. Również uczestniczyliśmy, jak i będziemy uczestniczyli w licznych festynach, które są organizowane na terenie miasta. W czasie tych festynów organizujemy różne zabawy. Są to zabawy i programy edukacyjne takie, żeby to, te nasze dzieci i młodzież uczyć, jak właśnie bezpiecznie się zachować, jak przechodzić przez ulicę, jak zachować się w momencie zagrożenia, do kogo zadzwonić, do kogo się zwrócić. Także wydaje mi się, że to powinno skutkować tym, że młodzież będzie miała wiedzę i świadomość bezpiecznego spędzenia wakacji. Oczywiście oprócz tych działań edukacyjnych prowadzimy również działania profilaktyczne i kontrolne, prewencyjne i kontrolne. Mówiąc o tych naszych działaniach, chciałbym przede wszystkim zaakcentować nasze działania, które polegają na kontroli nielegalnych kąpielisk, czyli tych dzikich kąpielisk, których w Wałbrzychu jest kilka. Na Poniatowie, na Podgórzu przy ulicy Żelaznej, na ulicy Osiedleńców są takie zbiorniki wodne, z których pomimo nie powinniśmy korzystać z, zarówno ze względów sanitarnych, jak i przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa.
Nie powinniśmy korzystać.
Chciałem przypomnieć, że kąpiel w miejscu niedozwolonych jest nie tylko wykroczeniem zagrożoną karą grzywny do dwustu pięćdziesięciu złotych, ale jest przede wszystkim dużym niebezpieczeństwem dla osób, które korzystają z tych zbiorników. Przykładem dwa tragiczne zdarzenia, które miały miejsce w sąsiednich Świebodzicach.
gdzie osoby korzystały z takich e, nielegalnych kąpielisk i to zakończyło się dla nich tragicznie. Dlatego apeluję tutaj dla, przede wszystkim dla, dla rodziców, żeby nie puszczały dzie-, swoich dzieci w takie miejsca. Trzeba korzystać z, z basenów i kąpielisk, które są w tej chwili na terenie miasta, są pod nadzorem.
Pod nadzorem. Mhm.
Jest czynny basen na Rusinowie. Ten basen jest również objęty naszą kontrolą we wszystkie dni, kiedy on jest czynny i kiedy jest pogoda. Kierujemy tam strażnika po to właśnie, żeby m-, można było spokojnie i bezpiecznie korzystać z kąpieli. Były już pierwsze incydenty, były próby zakłócenia ładu i porządku. Myślę, że obecność strażnika spowoduje to, że osoby, które będą korzystały z tych, z tego basenu, będą czuły się tam bezpiecznie.
Mhm. A kto zakłóca ten ład i porządek?
To zakłóca...
Nietrzeźwe osoby?
Tak, tutaj zawsze w grę wchodzi alkohol. Tutaj wchodzi w grę alkohol. E, wiadomo, że na takich obiektach alkoholu spożywać nie można. E, ratownicy nie zawsze sobie dają radę z tymi młodymi osobami, także nasza tutaj prośba pana dyrektora O S I R-u była taka, żebyśmy po raz kolejny wspomogli służby porządkowe na basenie i to też będziemy na pewno czynili.
Panie komendancie, czy alkohol jest poważnym e, problemem dla was, dla straży w czasie wakacji?
W czasie wakacji, w czasie wakacji właśnie ten problem się uwypukla. Jest coraz więcej zgłoszeń, coraz więcej interwencji dotyczących spożywania alkoholu. Ja przypomnę, że nie wolno spożywać alkoholu, mówiąc wprost, w miejscach publicznych, czyli na placach, ulicach, parkach, a to niestety ma miejsce.
Czy grupki młodzieży z, z, z piwem w dłoni, to tego nie, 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 nie powinni robić?
Tego nie, tego nie powinno być, a to widzimy, tak, to widzimy często, to widzimy często, e, my to widzą również często kamery monitoringu miejskiego, które są zainstalowane w tej chwili praktycznie na całym Śródmieściu, jak również w Parku Sobieskiego.
A to widzimy często.
Przypomnę, że Park Sobieskiego jest również od kilku tygodni objęty systemem monitoringu i bardzo często te kamery, które są tam zainstalowane, właśnie nagrywają takie przypadki, że grupka młodzieży siedzi sobie na ławeczce, spożywa alkohol i niestety to
I nie ma świadomości tego, że jest ktoś, kto ich obserwuje, tak?
tak, nie ma świadomości tego, że są obserwowani, że są widoczni i w tym momencie narażają się, łamią prawo, łamią prawo, bo jest to zakazane ustawą o wychowanie trzeźwości.
No łamią prawo, tak? Mhm. I, I pan kieruje wtedy patrol, tak?
Tak, wtedy kierujemy patrol i, i nawet w tym momencie, jeżeli jest taka sytuacja, że oni już nie spożywają tego alkoholu, mamy nagranie, które jest dowodem na to, że było popełnione wykroczenie i w tym momencie te osoby są karane mandatami.
I nakładacie mandat. Mhm.
Od, tutaj mandat jest w wysokości stu złotych.
Jakiej wysokości to jest mandat?
No ale, a, no nie mało, ale są też sytuacje, że alkohol spożywają osoby małoletnie, nieletnie, czyli takie, które nie podlegają odpowiedzialności za wykroczenie, czyli osoby poniżej siedemnastego roku, siedemnastego roku życia.
No to nie mało dla młodego człowieka. I co wtedy?
W takim momencie my oczywiście sporządzamy dokumentację, notatkę urzędową i ta notatka jest przekazywana na Komendę Miejską Policji do Wydziału Nieletnich i wtedy Na podstawie takich notatek może, można w przyszłości nawet skierować sprawę dla, do, do sądu dla nieletnich.
Panie komendancie, młodzi ludzie pozostający pod wpływem alkoholu pewnie podejmują próby dewastacji.
Tak bardzo często właśnie młodzi ludzie pod wpływem alkoholu zachowują się bardzo agresywnie, podejmują próby dewastacji. Mieliśmy w ostatnich dniach dwa takie przypadki. Jeden przypadek w Parku Sobieskiego. Grupa młodych ludzi próbowała zdem-, zdemolować
Mhm.
wiatę, która jest tak, w tak zwanym odkrytym kamieniołomie. Wszystko to było pod okiem kamery. Nasza interwencja zapobiegła temu. Kolejna interwencja, ulica Piłsudskiego. Grupa młodzieży spożywa alkohol, zakłóca ład, zachowuje się bardzo agresywnie, dochodzi do e, przestępstwa, czyli do, do znieważenia i czynnej napaści na strażników. Przy udziale kolegów z policji udało się zatrzymać te osoby, będą odpowiadały jako osoby pełnoletnie za czyn zabroniony, czyli za przestępstwo.
Mhm. Czyli wasza praca też niebezpieczna bywa, tak?
Tak, właśnie takie interwencje w stosunku do grup osób, które są pod wpływem alkoholu, są bardzo niebezpieczne.
Momentami.
Nie jest to pierwszy przypadek, kiedy dochodzi do, do naruszenia nietykalności cielesnej strażnika, więc trzeba bardzo ostrożnie i z rozsądkiem podchodzić w tym momencie do takich interwencji.
Mhm. A słyszałam też, że lubią się wykąpać w fontannie.
Mieliśmy takie ciekawe zdarzenia, gdzie osoby pod wpływem alkoholu korzystały właśnie z kąpieli w fontannie jednej w rynku, czy tej też na Placu Magistrackim.
Bo gorąco było, to może...
Było gorąco, korzystały, nie wiedziały, że też to wszystko jest nagrywane. Oczywiście poniosły za to odpowiedzialność.
Na czym grozi taka kąpiel w fontannie?
To można zakwalifikować jako nieobyczajny wybryk albo zakłócenie ładu i porządku. To zależy od, od okoliczności, ale zawsze jest to kwalifikowane, kwalifikowane jako wykroczenie. Oczywiście, jeżeli nie dochodzi do poważniejszych incydentów typu zniszczenie e, mienia.
Panie komendancie, czyli po prostu y, młodzi ludzie, chociaż nie tylko, bo także osoby pozostające pod wpływem, nie zawsze jakby mają świadomość tego, że są obserwowane okiem kamery.
No, z naszych obserwacji wynika, że tak jest, pomimo tego, że ten monitoring funkcjonuje już w mieście kilka lat.
Tak?
W, tej, w tym roku został rozbudowany o kolejnych czternaście kamer. Całe Śródmieście jest objęte już systemem monitoringu, więc należy mieć świadomość tego, że robienie takich różnych wybryków jest zawsze zarejestrowane i tutaj trzeba po prostu mieć tego świadomość.
Wybryki. Mhm. Mhm. Chciałabym jeszcze Pana zapytać o taki problem, który no, zawsze, zawsze mamy z nim do czynienia w trakcie wakacji, w trakcie sezonu urlopowego. Ludzie porzucają swoje zwierzęta.
Tak, to jest prawda i ta, co roku ta sytuacja się powtarza. Mamy jak gdyby dwa aspekty tej, tutaj tego problemu. Jeden to jest taki, że Mamy też zgłoszenia i też obserwujemy takie fakty, że przyjeżdżają mieszkańcy, czy też mieszkańcy okolicznych miejscowości na zakupy do marketów z psami, zostawiają te psy w samochodzie w pełnym słońcu na kilkanaście minut, nawet czy na kilka godzin. No i ten pies jest jak gdyby zamknięty w tym samochodzie w temperaturze przekraczającej kilkadziesiąt stopni.
W upale.
Ja przypomnę, że mamy znowelizowane przepisy ustawy o ochronie zwierząt. Takie działanie może być zakwalifikowane już jako przestępstwo, więc tutaj naprawdę należy na to zwracać uwagę. Drugi problem to jest porzucanie, czy też wyrzucanie wprost psów przez osoby, które wyjeżdżają na wakacje. Mamy tutaj też spory problem.
Mhm.
W ostatnich dwóch dniach y, aż sześć ps, takich psów zostało przez nas y, od, odstawionych do schroniska, więc wydaje mi się, że osoby, które mają takie zwierzęta, powinny y, przemyśleć, czy nie lepiej tego psa oddać do, schroni-, do schroniska, są spec-, do hotelu, są specjalne hotele, poprosić sąsiada o pomoc, rodzinie oddać.
Do hotelu dla psów.
Wyrzucanie takiego psa jest naprawdę niehumanitarne, nieludzkie.
Nieludzkie. Ale czy jest przestępstwem?
Jeżeli uda nam się złapać sprawcę takiego czynu, to jest to przestępstwo i to na pewno można zakwalifikować jako...
Ale bardzo trudno jest odnaleźć właściciela psa.
Bardzo trudno jest, bo, bo mimo obowiązku gro, gro psów nie jest znakowanych, nie jest chipowanych. Jeżeli psy byłyby wszystkie chipowane, to wtedy oczywiście po, po tym kodzie można bardzo łatwo dotrzeć do właściciela tego psa.
Panie komendancie, bardzo dziękuję panu za dzisiejszą rozmowę, za przybycie do studia. Życzę mało, małej ilości pracy. Tak, właśnie, spokojnych wakacji.
Spokojnych wakacji wszystkim Państwu również życzę i bezpiecznych.
Właśnie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Rozmawiałam z panem Kazimierzem Nowakiem, który jest szefem Wałbrzyskiej Straży Miejskiej.